Witaj w poniedziałek 3 stycznia 2011 na mojej kijkowej ścieżce. Porozmawiamy dzisiaj chwilkę o planowaniu. Przełom roku jest znakomitym momentem na planowanie. Bardzo wielu ludzi podejmuje decyzje, mocne decyzje, życiowe decyzje właśnie na przełomie roku, kiedy żegna się stary rok, a wita się nowy rok. Dlaczego tak się dzieje? Co to jest jakaś za specjalna okazja? Przecież całe zmiany, wszystko, co się ma stać z naszym życiem, tak naprawdę jest w nas, prawda? Ale jest to naturalne zupełnie. Każdy chce wystartować z czystej kartki. Każdy chce wystartować ze stanem zerowym i to jest coś, co chce się te wszystkie jakieś tam nie braki, problemy, to wszystko, co zostało z tyłu, gdzieś tam jest za nami, chce się po prostu o tym zapomnieć, zostawić to z tyłu, zacząć tak jakby zupełnie na nowo. Stąd ta chęć planowania. I wielu ludzi planuje, wielu ludzi podejmuje decyzje, że od 1 stycznia to, tamto, wamto. No i z reguły to planowanie trwa tak do 15 stycznia, a 15 stycznia właściwie już większość zapomina o tym, co zaplanowało. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak się dzieje? Co jest tym spowodowane? Otóż wydaje mi się, że wszystko w naszym życiu, wszystkie nasze sukcesy, wszystkie nasze porażki opierają się na tym, co robimy każdego dnia. Opierają się na tym, co robimy każdego dnia lub czego nie robimy każdego dnia. Po prostu potrzebujemy zmienić pewne nawyki. Potrzebujemy nastawić się na progresję. Potrzebujemy każdego dnia robić troszeczkę i robić coś innego, niż robiliśmy do tej pory. Potrzebujemy systematyczności. Najpierw potrzebujemy oczywiście zaplanować sobie to, co chcemy, dokąd zmierzamy, jaki jest nasz cel na ten rok, na ten miesiąc, a później rozpracować to na drobne kroki. Duża zmiana jest wynikiem małych kroczków. I nic nie przychodzi nagle z reguły. To nie jest tak, że coś się nagle staje, nagle ktoś ma wielki sukces, nagle ktoś ma straszne tarapaty. To wszystko było wynikiem tych drobnych kroczków, tych drobnych sytuacji, które narastały, narastały, narastały.
Więc kiedy już masz plan,
Kiedy wiesz, co chcesz, kiedy określiłeś to w miarę, pracuj nad tym codziennie, codziennie, każdego dnia, codziennie, zapamiętaj, systematyczność jest tu najważniejsza i cały czas pracuj na tym, żeby poprawiać się. Dąż do tego, żeby być ciągle lepszym. To jest podstawa, tak mi się wydaje. Tyle na dzisiaj, do zobaczenia jutro. Cześć, hej!